To jest Polskie Radio Rzeszów, kwadrans po ósmej.
Gość Kalejdoskopu.
Naszym gościem jest Janusz Harpula, dyrektor Szkoły Podstawowej imienia Franciszka Wosia w Świętoniowej koło Przeworska, nauczyciel języka polskiego, historii i WOS, finalista ogólnopolskiego konkursu Ministerstwa Edukacji Narodowej, który znalazł się w złotej trzynastce najlepszych nauczycieli roku 2025. Dzień dobry, panie dyrektorze, witamy.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa bardzo serdecznie.
Kiedy pan patrzy na swoją pracę i relacje z młodymi ludźmi, jakie są najważniejsze cechy dobrego nauczyciela, jednego z najlepszych w Polsce?
To nie wiem, czy akurat moje cechy, to znaczy na pewno gdzieś tam coś muszę posiadać, skoro gdzieś zostałem wybrany. Ja myślę, że trzeba być pasjonatem w tym, co się robi. To jest najważniejsza pasja w życiu, jest ważna i jeżeli młodzi ludzie widzą, że po drugiej stronie biurka, nawet już w tym momencie nawet nie po drugiej stronie biurka, tylko gdzieś tam obok nich jest pasjonat, jest człowiek, który widać, że kocha to, co robi, tak? Widać, że robi to z zaangażowaniem, z pasją, że jest przygotowany, że co chwilę coś przynosi nowego na lekcję, próbuje coś pokazać, im próbujemy razem odkrywać świat, to wtedy próbują za nim podążać, bo to jest, myślę, istotne. Młodzi ludzie są ciekawi życia, nie? Oni chcą czegoś się dowiedzieć nowego. Wobec tego nie mogą się nudzić na lekcjach. Nuda zabija lekcje. Jeżeli jest pewna powtarzalność na lekcji, to w pewnym momencie oni się wyłączają. Tym bardziej, że żyjąc dzisiaj w świecie ekranów dotykowych, mediów, tych mediów też, w których oni funkcjonują, czyli świata TikToka, rolek, gdzie to jest wszystko szybkie, zmienne, gdzie jest te strzały dopaminy. A tego na lekcji choć w jakimś małej ilości nie będzie.
Lekcja ma zupełnie inny rytm.
Tak, lekcja to 45 minut. My nauczyciele musimy mieć świadomość tego, że
Czyli przez te 45 minut trzeba podtrzymać wrażliwość tego i uwagę tego człowieka młodego.
no to tak, to mówię przez pewną przemienność, tak? Jeżeli teraz, nie wiem, pracujemy chwilę z podręcznikiem, potem pracujemy w grupach, za chwilę gramy w jakąś grę dydaktyczną, a może coś chwilę oglądniemy, coś popracują samodzielnie, to ta przemienność, pewien taki rytm powoduje, że oni się może bardziej angażują. Na pewno się bardziej angażują, bo to ja obserwuję. Inaczej wyglądają lekcje takie, gdzie coś trzeba więcej przeczytać na przykład, nie? No to wtedy no myślę, ta koncentracja uwagi spada. Ja nawet swego czasu testowałem, nie wiem, czy do tego nie wrócę, takich przerw w połowie lekcji, tak, że w połowie lekcji Przerywamy pracę i na 5 minut wstajemy, gdzieś się poruszamy, pogadamy ze sobą, bo żeby jak gdyby skoncentrować dalej uwagę na te następne 20 minut.
Niegdyś to było praktykowane w szkole podstawowej, pamiętamy jeszcze takie przerwy.
Tak, ale myślę, że to jest dobre, znaczy dobre, ja to robiłem, ja lubię testować pewne rzeczy, wobec tego problem miałem z tym, że prosiłem ich, żeby oni przypominali mi, bo ja zapomnę w toku <laughs> lekcji, że teraz mamy przerwę. Jak pamiętali, to robiliśmy, a potem jak nie pamiętali, to niestety mówię, no to już 5 minut zostało, tak sobie przypomnieli, mówię, no to już musimy dojechać te 5 minut do końca, bo
Czyli potrafi pan kształtować tempo lekcji, panować nad scenariuszem godziny, ale jest pan pasjonatem na pewno, o czym pan wspomniał. Jak kształtują się takie cechy? To znaczy, kto był pańskim nauczycielem i dlaczego pan ten zawód wybrał w ogóle?
to na pewno też jest dobre pytanie, dlatego że my musimy też mieć jakiegoś swojego mistrza, nie? Ja miałem takich nauczycieli właśnie w tej szkole, w której pracuję, bo tak się złożyło, że zostałem dyrektorem w szkole, do której chodziłem, czyli do podstawówki, do której chodziłem. Kiedy przychodziłem do pracy, duża część nauczycieli to byli ludzie, którzy mnie uczyli. Zostając dyrektorem, mając tam 30 parę lat, 18 lat temu, to nie było łatwe zadanie, tak? Ale się udało, myślę. I tam byli jeszcze ci właśnie, których uważam za mistrzów tego zawodu. Na pewno pani Stanisława, polonistka, która jak gdyby zaszczepiła pewnie miłość do języka polskiego, do literatury we mnie. I stąd to był człowiek z pasją, człowiek, który realizował się w szkole. Zresztą jeszcze po tym, jak przeszła na emeryturę, ja ją poprosiłem, żeby przychodziła do szkoły i prowadziła zajęcia z kaligrafii. Myśmy przez 5-7 lat byli bezkonkurencyjni w takim konkursie pięknego pisania w Warszawie. Jeździliśmy właśnie do tej samej sali, w której ja byłem nie tak dawno. Tam właśnie nasi uczniowie jeździli na finał konkursu ładnego pisania i był taki rok, że zajęli 3 pierwsze miejsca i to no niestety już nie.
I nadal to jest kontynuowane?
Z kilku powodów. Myślę, że pani Stanisława już jest coraz starsza. Dwa, coraz trudniej znaleźć pasjonatów pisania piórem, bo to wymaga cierpliwości, bo to wymaga dużo treningu i tutaj nie jest tak, że sukces przychodzi szybko. Tutaj przynajmniej rok czasu trzeba wcześniej pisać piórem.
Za chwilkę o młodzież zapytam jeszcze i o ich zainteresowanie, ale jeszcze powiedzmy z pana refleksji doświadczonego nauczyciela, jak zmienia się status zawodu belfra w ostatnich latach?
Mhm.
Jaki jest prestiż tego zawodu?
No to wystarczy gdzieś tam parę dni temu, nie? Ukazały się badania TELIS, które mówią o tym, to jest takie ogólnoświatowe tak naprawdę badania na temat statusu zawodu nauczyciela. I tam patrząc na te badania, to widzimy, że polski nauczyciel czuje że nie ma tego prestiżu. Chyba 10% tylko. To jest chyba jeden z najniższych wyników w Europie albo i na świecie.
Spośród innych krajów, rozumiem.
Tak. Gdzie średnia europejska to jest 35%, że czują się docenieni przez społeczeństwo, to w naszym kraju to jest tylko 10%. Widzimy, że ten status nauczyciela się zmienił. Pamiętamy, znaczy ja pamiętam czasy, kiedy ten szacunek do nauczyciela, ten prestiż tego zawodu trochę zupełnie inaczej wyglądał. Dzisiaj w dobie patrzenia przez pryzmat posiadania też trochę, nie? Tego na przykład jakim samochodem ktoś jeździ, ile się zarabia. Tak? O tym się mówi, że nauczyciele cały czas mało zarabiają, że ich nie stać na wiele rzeczy. I to się gdzieś tam, i jeszcze plus często ta taka krytyka nauczycieli, może gdzieś tam, która się odbywa w domach rodzinnych. Bo my jesteśmy taką, myślę, nacją też trochę, że się na wszystkim znamy. Znamy się na.
Na medycynie, polityce i oczywiście na tym, jak ma być uczone moje dziecko.
Tak. No, dokładnie. Przykładamy często takie kalki z tego, jak myśmy chodzili do szkoły. Tak? Jeżeli rodzic był 20 czy 30 lat temu gdzieś tam w szkole średniej, ostatnio miał kontakt ze szkołą i myśli, że szkoła wygląda tak jak 30 czy 30 lat temu. Ona się zmieniła też, ona wygląda inaczej. My musimy naprawdę dużo czasu poświęcić na to, żeby cały czas się kształcić, żeby cały czas nie pozostać gdzieś tam z tyłu, jeżeli chodzi o rozwój technologii, wiedzy, tych trendów współczesności, jeżeli chodzi o neurodydaktykę, jeżeli chodzi o właśnie o umiejętność choćby jak gdyby współpracowania w tym momencie ze sztuczną inteligencją, wykorzystywania sztucznej inteligencji choćby na lekcji. Bo przecież wiemy doskonale, że uczniowie już korzystają, to my nie możemy sobie pozwolić nie wiedzieć, co to jest, nie wiedzieć, jak z tego korzystać, nie wiedzieć, jak to wykorzystać na lekcji. Także, że to jest taki zawód, który wymaga ciągłego podnoszenia własnych kwalifikacji, nie stania w miejscu, no i
Ciągłego przygotowania i dokształcania się.
autorytetu. Tak, i bycia tym autorytetem, tak? Jeżeli ten nasz autorytet jest gdzieś tam deprecjonowany przez różne grupy społeczne, przez media czasami, przez też polityków i decydentów, no to jest tak, jak jest, no tak postrzegamy.
Panie dyrektorze, odnośnie do tego autorytetu i prestiżu i tego dokształcania się ciągłego i tej dużej pracy, jaką mają nauczyciele każdego dnia z młodym pokoleniem, kształtując przyszłe pokolenia naszego kraju. Jak wyglądały rozmowy z panią Katarzyną Lubnauer, z wiceminister edukacji, kiedy państwo byli na tej uroczystości w zeszłym tygodniu? Czy te tematy ciężkie były poruszane?
Tak, były poruszane, bo tam właśnie też były wspominane te badania, to mi chyba pan Broniarz wspomniał O tych badaniach Stelis, że
Szef ZNP, powiedzmy słuchaczom.
polski nauczyciel czuje się niedoceniony, bo tak to trochę wynika z tych badań, mimo tego, że ta największa motywacja tych nauczycieli to jest ta ich wewnętrzna motywacja do pracy. Oni czują, tak jak ja czuję, że to jest ważny zawód, bo my kształtujemy młode pokolenie. Ja też chcę, żeby moi synowie też mieli dobrych nauczycieli, bo to jest ważne. I ja na przykład rozmawiałem z panią minister na temat zmian, które będą w następnym roku, jeżeli chodzi o WOS, bo mnie pytała, czy uczę WOS. Ja akurat uczę w 8 klasie WOS i mówiła, że będą zmiany, że nie będzie to już tak wyglądało, że będą inaczej ten przedmiot będzie funkcjonował i na pewno lepiej. Ja mówię, pani minister, po owocach poznamy tak naprawdę.
Ale WOS pozostaje?
Pozostaje, tylko będzie edukacją obywatelską i będzie chyba, z tego co wiem, w innych klasach. Nie już w 8, tylko będzie chyba w młodszych, będzie wcześniej się zaczynał, chyba w 6, 7.
Jak pan ocenia podstawy programowe w swoich przedmiotach humanistycznych?
Tak.
Tutaj bym zapytał o kwestię czasem drażliwą lektur obowiązkowych na języku polskim.
No to też. No, to ostatnio byłem też właśnie w niedzielę od czwartku do niedzieli w Warszawie na szkoleniu z bohaterona takim historycznym, ale mieliśmy tam spotkanie z uczestniczką Powstania Warszawskiego i ona też zaapelowała do nas jako nauczycieli, że teraz takim przejawem patriotyzmu jest dbanie o język ojczysty. Bo ona nie może się bardzo ze swoimi wnuczkami już dogadać, mówią takim językiem trochę innym i dbanie o właśnie piękno tego języka. I teraz pytanie jest, czy rezygnując z kanonu lektur, my jesteśmy w stanie nauczyć współczesnych ludzi polszczyzny, czy my idziemy na kompromis i staramy się dostosowywać do ich języka, tak? Do ich kodu kulturowego.
Co takiego zniknęło, co powinno pozostać pana zdaniem?
To znaczy, ja wiem, w tym momencie chyba nie zniknęło, tylko ciągle trwa dyskusja na temat, czy jeszcze, czy na przykład, no mi trochę szkoda na przykład pana Tadeusza, choć wydaje mi się, jest we fragmentach w szkole podstawowej, choć pytanie jest, no bo cały czas jest pytanie, czy uczeń ósmej klasy jest w stanie zrozumieć pana Tadeusza.
Pamiętam, że różnie to bywało ze swojego doświadczenia.
Większość mówi, że nie i że to że za wcześnie, że to jest dopiero później. Ja powiem szczerze, ja bardzo nie lubię uczyć uczyć języka polskiego we fragmentach jakichś lektur, tak? Że poznajemy fragmenty, nie? Quo Vadis, poznajemy fragmenty pana Tadeusza, bo albo coś w całości i próbujemy zrozumieć tą ideę Mimo tego, że to jest pewna trudność pewnie z zrozumieniem, już jakieś fragmenty. Ja rozumiem, że to takie fragmentaryczne poznawanie jakiegoś tekstu, myślę, to jest żadne poznawanie. To tak jak z tym słynnym słoniem, gdzie ktoś tam za trąbę, ktoś za ogon i jak wygląda słoń. No
A to też jest charakterystyczny przykład, bardzo dobry. Takie będą Rzeczypospolite, jakie ich młodzieży chowanie. Taki brzmiał zapis z aktu fundacyjnego Akademii Zamojskiej z 1600 roku. Jaka jest dzisiejsza młodzież z perspektywy nauczyciela? Taka sama jak kiedyś?
tak, taka sama jak kiedyś, tylko przyszło im żyć trochę w innym czasie, trudniejszym, bo żyją w dwóch światach. W świecie, choć nawet nie wiem, czy to jest dwa, to dla nich to jest jeden świat. Oni tylko się przełączają pomiędzy mediami społecznymi a światem tym takim, my to nazywamy realnym.
I co dyrektor szkoły może w takim przypadku? Może zakazać?
Bo żadne zakazany owoc zawsze kusi. Kusi, stąd trzeba za nimi podążać. Trzeba też się w tym może świecie odnaleźć, próbować gdzieś tam wykorzystać to, że oni w tym świecie są. Może po prostu gdzieś tam edukacyjnie to też można wykorzystywać i to się robi gdzieś tam w szkołach. Też się nagrywa rolki na przykład, tylko rolki o lekturze. Także można to też w taki sposób zrobić. No, na pewno trudniej jest im żyć ta codzienność bywa taka, wydaje mi się, trochę trudna, dlatego że na przykład mają tak, to żyją trochę w takiej bańce właśnie tych rolek, tego, co się dzieje na tych Snapchatach, na Facebookach, pewnie mniej, bo to Facebooki są dla nas, dla starszych.
Na koniec mamy bardzo mało czasu, panie dyrektorze. Czego by pan życzył nauczycielom, swoim kolegom przy okazji święta?
Przede wszystkim cierpliwości, ale też i takiej świadomości tego, że są ważni. Że to, co robią, jest ważne, że kształtują te młode pokolenia i niech nie tracą wiary w swój zawód i w swoją misję tak naprawdę.
Naszym gościem był Janusz Harpula, dyrektor Szkoły Podstawowej imienia Franciszka Wosia w Świętoniowej koło Przeworska, nauczyciel języka polskiego, historii WOS, finalista ogólnopolskiego konkursu Ministerstwa Edukacji Narodowej na najlepszego nauczyciela roku 2025. Dodajmy, że w złotej finałowej trzynastce najlepszych nauczycieli znalazła się jeszcze dwójka belfrów z Podkarpacia, Stanisława Anna Tymoczko, nauczycielka plastyki, dyrektorka w szkole podstawowej w Mrzygłodzie koło Sanoka oraz Mieczysław Wilk, nauczyciel przedmiotów zawodowych w Zespole Szkół Technicznych w Mielcu. Serdecznie gratulujemy i pozdrawiamy.
Reklama.
Masz pomysł? Pasję? Teraz masz też szansę. Pożyczka na rozwój turystyki to nawet 1 000 000 złotych na Twój